Cześć Marcelina, Sopot zbliża się wielkimi krokami.
Cześć, Damian.
Jak ty zareagowałaś na propozycję prowadzenia?
Bardzo się cieszę, bo to jest moje drugie prowadzenie. Rok temu prowadziłam właśnie z Maciejem Dowborem, w tym roku z Maćkiem Rokiem. Piątek, 26 maja będę miała okazję Państwa przywitać na wielkiej, wyjątkowej scenie w Sopocie. Ja ogromnie się cieszę, bo też jest tak, że Sopot to jest w ogóle Trójmiasto. Ja jestem z Malborka, więc tam moje serce jest i moi rodzice zawsze jeździli też na te festiwale, więc ja uwielbiam też ten moment, że moi rodzice też przyjeżdżają. Już rok temu tak właśnie było, że widzieli mnie na scenie i wiem, że to jest dla nich też ogromne wzruszenie, co mi też to dodaje akurat takich wyjątkowego, takiego jakiegoś podejścia do tego festiwalu, bo trochę czuję się tam jak w domu. I bardzo się cieszę, że będę mogła być częścią i w tym roku. Akurat 26 maja to jest ten dzień piątkowy, kiedy łącznie z Maciejem, właśnie, żebym zaraz nie powiedziała z którym, czekaj, w tamtym roku było Dowborem, Rokiem. <laughs> I też będzie Doda tego samego dnia piątkowego prowadziła, więc mamy taką czwórkę prowadzących.
No właśnie, czwórka prowadzących, mieliście już jakieś próby? Spotkaliście się, przegadaliście tekst, czy wszystko przed wami?
Nie, jeszcze nie. Wszystko jeszcze przed nami, znamy reżysera, więc też nie boję się o to. I w sumie mamy jeszcze trochę, poczekaj, co jest dzisiaj? Który jest dzisiaj?
No mamy tydzień, ponad tydzień mamy do tego wydarzenia.
Mamy tydzień. Mamy ponad tydzień. Ponad tydzień, ja jeszcze jadę do moich rodziców do Malborka, już tam właśnie zostaję i później już są próby. Mamy dokładny tydzień, nawet trochę więcej niż tydzień, bo jest środa, a to jest piątek, 26.
Tak, moja droga, a jak zareagowałaś na to, że Doda będzie w drugiej parze prowadzących?
Absolutnie, cieszę się bardzo, bo to chyba też jeśli chodzi o prowadzenie, to jej debiut. Nie jestem pewna, ale tak mi się wydaje, bo zawsze śpiewa, zawsze...
Drugi raz, ale festiwalu jeszcze chyba nie prowadziła. Prowadziła jakiś koncert, rozdanie nagród, ale festiwalu nie prowadziła, więc to będzie pierwszy raz w festiwalu.
Wiesz co?
Jak ty zareagowałaś, jak się dowiedziałeś, że Doda będzie w drugiej parze?
Mhm. Ekstra, to jest dla mnie też ekscytujące, to jest dla mnie, wiesz, fajne być na scenie razem z Dodą i nie tylko kiedy mogę jej czy wręczać nagrody, czy zapowiadać, kiedy śpiewa. W tamtym roku, dokładnie w tym miejscu, robiłam z nią wywiad a propos chyba jakichś poranków, mieliśmy też takie właśnie wejścia, więc no my się z Dodą znamy i obcujemy i na Sylwestra, i tu, i tam, więc jakby cieszę się.
Czyli będzie świetna mieszanka wybuchowa.
Absolutnie tak.
Moja droga, ostatnio media rozpisywały się na temat twojego pierścionka, tego z brylantem.
Właśnie nie wiem, jakie media.
Wszystkie media, po prostu wszystkie polskie media się rozpisywały i sugerowały, że zaręczynowy jest ten pierścionek, który masz.
<laughs> Wszystkie media. Byłam za gramanicą chwilę i nie widziałam.
Możemy potwierdzić, zdementować, zabrać głos?
Czy na pewno jest on sentymentalny, o tak powiem. Wyjątkowy ten wyjazd był dla mnie, bo ja uwielbiam Amerykę, mam tam moją przyjaciółkę najlepszą, która niedawno właśnie urodziła dzidziusia i ten wyjazd do Stanów zawsze jest taki dla mnie bardzo, jakbym wracała, trochę się czuję, to jest dziwne, w swoją stronę.
Mhm.
Ja uwielbiam klimaty, uwielbiam bardzo otwartą przestrzeń, kaktusy i pustynię. Zresztą to kiedyś potwierdziłam, będąc na Afryka jako Race, na tym rajdzie, ciężarówką po pustyni, więc jak jest pustynia otwarta przestrzeń, to się czuję, jakbym, wiesz, była kowbojem po prostu z tego miejsca.
Mhm.
Więc bardzo się cieszę, że tam też mogłam być, no trochę 2 tygodnie. No i na pewno to będzie dla mnie wyjątkowo.
A wydarzyło się coś wielkiego tam, o czym byś jeszcze nie chciała mówić, ale kiedyś nadejdzie ten moment, że wspomnisz?
No tak, tak, <laughs> wydaje mi się.
Jezu, czyli możemy składać serdeczne gratulacje.
No byłam na Awatarze w Disneylandzie.
<laughs> Nie no, ja nie dopytuję, bo to jest twoja prywatna strefa, ale jesteś szczęśliwa, zadowolona.
No wiem, właśnie. Tak widzisz.
A pierścionek jak ci się podoba?
Tak, na pewno. Bardzo ładny.
Nie no, zajebisty.
Sentymentalny na pewno. <laughs> Dziękuję.
Chodźmy do ostatniego pytania.
O, <laughs> bardzo ciepłą marynarkę mam dzisiaj akurat.
Moja... Jezus, aż się zgrzałaś. Aż się... Nie spodziewałeś się tych pytań na konferencji?
<laughs> Nie wiem, wiesz, znasz mnie. Wiesz, jaka ja jestem też i też, no.
Mm? To ostatnie pytanie, takie lżejsze. Jak idzie sprzedaż tego domu, co go reklamowaliśmy na prezentacji ramówki?
O. Nie sprzedany, więc kochani, właśnie <laughs> ja jeszcze raz. Wiesz, to moja koleżanka się tym zajmuje, właśnie muszę teraz, przyjechałam, wczoraj dokładnie przyjechałam i muszę się z nią spotkać, zapytać, jaka jest sytuacja. Nie sprzedał się jeszcze, a też wiem, że są sytuacje kredytowe ciężkie, ja sama wiem coś na ten temat i jeszcze jest niesprzedany. Masz rację, dobrze mi przypomniałeś o tym.
A może byś opuściła trochę sceny?
A, cena jest, no w sumie mogę, rzeczywiście ona jest adekwatna do miejsca i do tego, że on też jest na kredycie, więc to jest wszystko jakby takie, wiesz, się zazębia jednak, nie?
A dlaczego tego nie chcesz wynająć? Albo wydzierżawić?
Bo musiałabym zrobić w środku, bo ono jest jednak, wiesz, w takim stanie, w którym trzeba by włożyć dużo pieniędzy, a ja myślałam nad tym, czy by do Trójmiasta sobie też właśnie, bliżej rodziców, bliżej sióstr, bliżej moich przyjaciół z czasów, wiesz, gimnazjalnych, bo ja tam, moje serce jest też w Trójmieście.
Mhm.
Ja mieszkam 15 lat tutaj w Warszawie i jestem tu, ale jakby cały czas moim sercem wolałabym chyba wrócić tam.
A goni cię czas, że chcesz już to sfinalizować, czy jest ci to obojętne? Bo powiedziałeś, że te kredyty trochę są obciążające dla ciebie.
Chciałabym, masz rację. Tak, no wróciłam teraz, dzisiaj będę się też zajmowała dokładnie wszystkie telefony, które mam zaległe, muszę, bo byłam tylko na WhatsAppie, wiesz, jak jest w Stanach, też nie chcę wydawać do telefonu, więc jestem na WhatsAppie, nie wszystko mogłam zorganizować i teraz to jest też temat, który mi bardzo dobrze przypomniałeś.
Mm?
Kasiu, kochana, jak sytuacja z moim mieszkaniem?
A jaki dajesz sobie deadline? Żebyś chciała do końca roku zamknąć temat?
Bardzo by mi zależało, no. Bardzo by mi zależało.
A wiesz, że od lipca startuje ten program Mieszkanie dla coś tam, coś tam i to jest szansa dla ciebie?
Tak, dla młodych, dla już nie z tych, bo ja już jestem nie z tych, ale także.
Ale nie, chodzi o na sprzedaż, że komuś młodemu sprzedasz.
I dokładnie jakbyś...
To jest wielka szansa dla ciebie.
Dokładnie.
Ja będę kupował.
O Jezu, no to, a ja mam powiem ci, że to mieszkanie jak dla singla zrobiłam.
No, a ja nie jestem singlem.
<laughs> Nie jesteś singlem?
Nie.
O to ja nie wiem, poczekaj.
No, muszę ci opowiedzieć kiedyś. To w Sopocie ci opowiem o tym.
Daję.
Przecież już od dawna, od roku nie jestem. No. Tak jest, tak jest.
<laughs>
Dobra, kończymy, trzymamy kciuki za sprzedaż tego mieszkania. Trzymaj się, Marcela, gratuluję wszystkiego dobrego i czekamy, wiesz na co?
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Na co?
Na Sopot.
<laughs> A tak właśnie.